Magdalena Metel.
Poprosiłem, po, poprosiłem, poprosiłem o rozmowę, dlatego że y, jako Portal Bydgoski jesteśmy troszkę zaniepokojeni, zaniepokojeni y, na początku sezonu współpracą z Polonią.
Mhm.
Y, I chciałbym Panią zapytać, jak Pani sobie to wyobraża? Ze strony klubu, jak ta współpraca ma wyglądać? Czy to ona będzie wyglądała w ten sposób, że będziemy otrzymywali informacje od Państwa i, i Państwo będziecie oceniali naszą pracę, zanim w ogóle cokolwiek napiszemy o, o sezonie, czy to ma być naprawdę rodzaj wzajemnej współpracy, tak jak to było kiedyś?
Już mówię, no ja oczekuję od każdej z firm, z którą, od każdego medium, z którym współpracujemy, współpracy jak najlepszej i, i nie chcę tutaj w żaden sposób wchodzić w nieporozumienia, takich zawsze chcę uniknąć. Jednak pamiętam, jak wyglądała współpraca w zeszłym roku z portalem bydgoskim. Wtedy nie mieliśmy umieszczonej, nie mieliśmy yy, żadnego dziennikarza od Państwa, ponieważ nikt nie chciał się akredytować. Był jeden fotoreporter i ten fotoreporter otrzymywał akredytację jednorazowo. Te akredytacje y, były wydawane każdorazowo, nigdy nie została ona odmówiona, mimo iż nie pojawiały się regularnie te zdjęcia. To znaczy ja sprawdziłam sobie nawet wczoraj, jak to wszystko wyglądało i na sześć ostatnich meczów pojawiła się jedna fotorelacja, czyli my przyznawaliśmy Państwu możliwość wejścia, prawda, jako jednego fotoreportera, a te zdjęcia nie były umieszczane na portalu. I teraz no my tak naprawdę możemy przekazać to komuś innemu, kto to powiedzmy opublikuje gdzieś, prawda?
My się nie rozumiemy. My, my nie, ja, ja nie przyszedłem tutaj, żeby omawiać poprzedni sezon.
Bo i to jest jedna rzecz.
To, mnie, to, mnie, mnie, to, mnie to nie interesuje.
Znaczy... Mhm.
Mnie to, mnie to kompletnie nie interesuje. Mamy nowy sezon, mamy, że tak powiem, no, no, nowy, nowy rozdział nam się otwiera. Yy, drużyna jest w Ekstralidze.
Tak.
Yy, wiemy, o co chodzi. W związku z tym, proszę Pani, jeżeli mecz będzie jutro, ja dostanę akredytację, tak?
Mhm. Tak.
I Pani sobie otworzy portal bydgoski i Pani przeczyta suchy wynik i nie przeczyta Pani ani słowa o tej relacji. Czy to będzie oznaczało, że nie dostanę akredytacji na następny mecz?
Nie, w żadnym wypadku.
No.
Bo chcę, żebyśmy też się dobrze zrozumieli, ponieważ yy, no my musimy jakby otrzymujemy wnioski akredytacyjne od różnych mediów, prawda?
No.
I teraz yy, część z nich możemy zaakceptować, część z nich możemy nie zaakceptować. Oczywiście ja nie chcę.
Na jakiej, na jakiej podstawie Państwo nie akceptujecie akredytacji? Na jakiej podstawie?
Zgodnie, zgodnie z regulaminem Enea Ekstraligi klub może bez podania przyczyny nie przyznać akredytacji. Ja y, nie zrobiłam tego bez podania przyczyny, tylko napisałam, jakie są tego powody. Państwo, publikując informacje na swoim portalu, y, no pojawiają się często y, no, nieprawdziwe informacje. Ja mogę wytłumaczyć, o co chodzi. Jeśli y, mówimy o teraz y, informacji dotyczącej kompanii piwowarskiej, prawda, bo to jest jeden z przykładów, który podałam. Bo teraz chcę, żebyśmy też się dobrze zrozumieli, dlaczego my decydujemy się, że jedne portale internetowe dostają, a inne nie dostają, prawda?
Dla, dla mnie to jest dziwne tłumaczenie, a niech Pani mówi. Ja, ja chętnie słucham.
Dobrze. W takim razie yy, było napisane, iż kompania piwowarska to jest największy sponsor Polonii Bydgoszcz, tak?
No i sobie będzie, no i co z tego?
A to nie jest prawidłowa informacja. Taka informacja nie została podana na konferencji prasowej. Państwo w swoim medium publikują, iż jest to...
To znaczy, że ak- akredytacja jest ściśle powiązana z faktem, że musimy bezwzględnie umieścić tego typu informacje, jak Państwo sobie życzycie, że, że sponsorem tytularnym jest e, ta firma, którą Pani wymienia, tak?
To, to nie jest nasz sponsor tytularny, to jest jeden z naszych sponsorów. Taka informacja się pojawiła.
Czy, jeden, czy, jeden, czy, ona, czy my mamy obowiązek po otrzymaniu akredytacji zamieszczenia takiej informacji, tak?
Mhm. Państwo nie mają obowiązku, ale Państwa dziennikarz pojawił się na takiej konferencji, napisał informację z tej konferencji i zawiera ona błędne informacje.
No więc właśnie.
Kolejną informacją była informacja o powołaniu menadżera drużyny. Menadżer drużyny, yy, owszem, jest, jest nim pan Jerzy Kanclerz, tylko u, u Państwa na portalu było napisane, że jest to, yy, że klub, ja teraz sobie przypomnę, żeby to prawidłowo podać, że klub nie będzie miał trenera w sezonie dwa tysiące dwunastym, ponieważ nikt w drużynie Beniaminka nie ma takich uprawnień. I dlatego powołaliśmy y, tutaj stanowisko menadżera.
Proszę Pani, nieporozumienia czy przekłamania w mhm. tekstach, zarówno w prasie papierowej, jak i w mediach cyfrowych mogą się pojawić. Dobra współpraca polega moim zdaniem na tym, że ponieważ Pani jest rzecznikiem, ma Pani do wszystkich kontakt, więc tu nie ma najmniejszego problemu, że Pani zatelefonuje do szefa danego portalu, czy na przykład do nas w tym przypadku, i poprosi o sprostowanie takiej informacji.
Tak. Mhm.
My chętnie od razu to sprostujemy. Tu ja nie widzę żadnego, nie widzę żadnego problemu.
Mhm.
Teraz tak. Musi, musi Pani też wiedzieć, że każde medium działa zgodnie z prawem prasowym.
Tak.
Prawo prasowe jest bezwzględne w tym przypadku w stosunku do firm, do określonych podmiotów, którymi my jesteśmy zainteresowani. Ponieważ Państwo działacie w, jako podmiot społeczny, macie obowiązek podawania nam informacji.
Mhm.
Macie Państwo obowiązek e, przygotowania miejsca pracy dla dziennikarzy w taki sposób, żeby oni tę informację w odpowiedni sposób otrzymywali, Tak. zgodnie z prawem prasowym. Państwa uzależnienia od sponsorów i tak dalej mogą nas kompletnie nie interesować.
Mhm.
My możemy nawiązać taką, jeżeli my podpiszemy określoną umowę, że my się zobowiązujemy w każdej relacji zamieszczać tego typu informacje, to tak, to wtedy wynika to z danej treści umowy i, i mamy takie zobowiązania wobec państwa. Dopóki takiej umowy nie ma, to jedynie co nas obowiązuje, czyli panią i nas, prawo prasowe.
Mhm.
To wszystko, co ja mam do powiedzenia w tej kwestii.
Tak. I zgodnie z prawem prasowym również jest napisane, iż dziennikarze umieszczający informacje w różnych mediach są obowiązani do, do rzetelnego i prawdziwego, do prawdziwych przekazywania prawdziwych informacji, do dołożenia wszelkich starań, aby te informacje były zgodne z prawdą, a jeśli są czegoś niepewni, to powinni się skontaktować i te informacje potwierdzić.
Tak. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Ja tu, ja tu nie widzę, ja tu nie widzę, podkreślam, nie widzę tu żadne, ja, ja nie widzę żadnego problemu.
To jest w tym samym dokumencie, w prawie prasowym. Mhm.
Jeżeli na początku sezonu, dlatego tutaj yy, yy, prosiłem o tę rozmowę.
I żeby jakby wyczyścić pole całkowicie.
Tak.
Jeżeli, bo taka, powiedzmy, że jak, jakieś niedomówienie może się znaleźć. Może się znaleźć nawet przekłamanie, może być nawet, nie wiem, ktoś się pomyli w nazwisku, w tytule i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Wszystko, akurat w przypadku medium elektronicznego to w ogóle nie ma problemu, to wszystko można natychmiast sprostować. Natychmiast, bo w gazecie już pani tego nie sprostuje, jak to już pójdzie.
Mhm. Tak, tylko że no ja nie ukrywam, że u Państwa często takie informacje nieprawidłowe się pokazują.
Ale proszę pani, więc tak, od, odcinamy, ja mam taką prośbę, odcinamy cenzurą, tak, to co było od momentu te, mojego, mojej obecności tutaj.
Mhm.
I my się zobowiązujemy do tego, i to mówię nawet tu przy panu informatyku jako świadku, zobowiązujemy się do tego, że my będziemy rzetelnie przekazywać wszystkie informacje, yy, z wcześniej oczywiście podane, podanymi informacjami przez państwa, tak żeby niczego nie przekłamać, a państwo będziecie nas co? Cóż, poważnie traktować.
To znaczy ja uważam, że my Państwa traktujemy poważnie.
Nie, ja mam wrażenie, mam wrażenie, że nie, bo treści maili, które czytałem, yy, pani jest, pani jest akurat autorką te, te, tych informacji, to powiem szczerze, mnie trochę zdziwiło, ale ja, ja używam dość, dość tak enigmatycznego określenia, że mnie trochę to zdziwiło.
Mhm.
Ja bym chciał o tym już zapomnieć. Ja bym chciał, żebyśmy od dzisiaj y, traktowali naszą współpracę y, z każdej strony bardzo poważnie. Okej?
Rozumiem. To w takim razie proszę mi powiedzieć, tak, jaką Pan ma propozycję?
No, proszę bardzo. Normalną. Państwo, Państwo przyznajecie nam akredytację na, na, na wszystkie imprezy związane z Waszą działalnością. My rzetelnie informujemy o każdej imprezie. To jest wszystko, co mam do powiedzenia w tej kwestii.
To moja propozycja będzie podobna, nieco inna. My będziemy Państwu przyznawać akredytacje jednorazowe na zawody,
A dlaczego jednorazowo, nie rozumiem? Dlaczego nie na cały sezon?
dlatego że na bazie...
Czy to jest jakaś, to jest jakaś reglamentacja? Co to ma, jak to ma wyglądać?
To nie ma być na zasadzie reglamentacji. Klub nie ma obowiązku przyznania każdemu medium akredytacji uprawniającej.
To ja będę przychodził po tą akredytację co, co, co mecz tutaj?
Powiem Panu inaczej, w związku z tym, że wprowadzamy nowe y, zasady, jeśli chodzi o bezpieczeństwo i organizację, bez względu na to,
Dobrze, zadam inne pytanie. Czy Państwo przyznajecie innym mediom stałe akredytacje?
części mediów przyznajemy.
Czyli e, jedni są biali, drudzy są czarni, tak?
Teraz odpowiem Panu jeszcze na poprzednie pytanie, zanim odpowiem na to. Pan mówi, że każdy, teraz będzie musiał Pan przed każdym meczem przychodzić i odbierać akredytację. Bez względu na to, czy będzie Pan miał stałą akredytację, czy akredytację jednorazową, tak czy tak będzie Pan musiał przed każdym meczem pojawić się i odebrać ją osobiście. Z tego względu, że wprowadzamy nowe, yy, nowe zas- yy, tutaj zasady, jeśli chodzi o organizację, o bezpieczeństwo na zawodach, każdy dziennikarz.
No, czyli, czyli, czyli po co? To co, co oznacza stała akredytacja, a, a jednorazowa akredytacja? Bo nie rozumiem. Skoro wszyscy ci, którzy mają stałe akredytację, muszą jednak tutaj przed meczem przychodzić.
Tak, muszą przychodzić, ponieważ w ubiegłych latach mieliśmy doświadczenia, że akredytacje dziennikarskie i nie tylko Były podrabiane, przekłamywane, a teraz chcemy tego uniknąć w związku z powyższym. Każdy dziennikarz, który otrzymuje stałą akredytację, będzie miał identyfikator, a na podstawie tego identyfikatora będzie odbierał opaskę upoważniającą go do wejścia na stadion. Bez takowej opaski żaden dziennikarz, fotoreporter, telewizja, obsługa zawodów, nikt nie będzie przebywał na stadionie. Te opaski są wydawane zawsze w dniu zawodów będą. To są takie same zasady jak na zawodach Grand Prix. Tam też przed zawodami się odbiera.
Ja rozumiem.
My musimy po prostu uszczelnić stadion, musimy wprowadzić takie zasady, które pozwolą nam na no po prostu szczelniejsze pilnowanie tego stadionu.
Dobrze. Y, ale nadal nie rozumiem, co znaczy stała, a jednorazowa. Bo jeżeli za każdym razem trzeba tu przyjść, to są jednorazowe. No logika.
Nie, nie zgadzam się z panem.
Lo, logika, proszę pani, logika.
To ja w takim razie raz jeszcze powtórzę. Akredytacja stała to jest jeden identyfikator wydawany na, wydawany na cały sezon, do którego odbiera się opaskę przed każdym meczem. Akredytacja jednorazowa to jest identyfikator jednorazowy ważny na dany mecz i do niego jest wydawana opaska. Czyli bez względu na to, czy pan pojawi się, czy będzie miał pan akredytację stałą, czy jednorazową, będzie pan musiał każdorazowo przed meczem pojawić się na stadionie.
Otrzymuję na cały sezon akredytację, tak?
Tak.
Ja, Marek Brodowski, dostaję akredytację na cały sezon.
Tak.
Jednakże muszę tu przyjść po opaskę.
Nie tutaj, a do tego czerwonego kiosku, który będzie przygotowany na zawody. Dokładnie.
Po opaskę. Jeżeli teraz nie otrzymuję tej stałej akredytacji, tylko otrzymuję jednorazową, tak?
Tak. Tak.
To znaczy, że muszę gdzie? Też, też do tego kiosku tam pójść?
Tak. Do tego samego miejsca.
No to na czym ta różnica polega?
Polega na tym, że będzie pan otrzymywał, otrzymując akredytację stałą, otrzymuje pan jeden identyfikator, a otrzymując akredytację jednorazową, otrzymuje pan identyfikator na każdy mecz osobno.
Aha, czyli na każdym osobno, że jeżeli, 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 jeżeli z redakcji nie przyjdę ja, tylko przyjdzie ktoś inny, to otrzyma, e, otrzyma tą jednorazową akredytację, tak?
A tak czy tak musi się pan pojawić.
Tak to mam zrozumieć?
Otrzyma ją ta osoba, która zostanie zgłoszona na wniosku akredytacyjnym.
Aha, czyli redakcja musi za każdym razem ten wniosek akredytacyjny wy-, wypełniać, tak?
Nie, jesteśmy w stanie dojść do innego porozumienia w związku z tym, że ja mam Państwa dane. Nie musi być to zrobione. Mam wniosek akredytacyjny z wypisanym oświadczeniem fotoreportera i możemy zrobić to na zasadzie wypełnienia po prostu wiadomości mailowej. Tam zostanie podane w terminie do trzech dni przed zawodami, taka i taka osoba będzie reprezentowała Państwa redakcję.
Ile redakcji ma stałe akredytacje, a ile ma jednorazowe?
Mogę powiedzieć procentowo. Około siedemdziesiąt procent wniosków zostało zaakceptowanych jako akredytacje stałe.
Aha, czyli my jesteśmy w tych trzydziestu procentach, rozumiem, tych takich, tych, yy, których trzeba w jakiś sposób, tak, tak to rozumiem, ukarać, skoro dotrzymujemy tylko jednorazową akredytację, tak?
W żaden sposób ukarać.
Ech. Moja prośba jest taka. Proszę o stałą akredytację dla redakcji i proszę o tym, na tym, naprawdę o tym bardzo poważnie pomyśleć, bo jeżeli nie otrzymamy tej stałej akredytacji, no to będę musiał no, porozmawiać z kimś innym, już nie z panią, to jest po pierwsze. Po drugie, proszę mi podpowiedzieć, liczyła pani dziury w płocie na Polonii, tutaj dookoła? Policzyła pani te wszystkie dziury?
Nie liczyłam tych dziur.
Nie liczyła, ich jest szesnaście, od razu pani mówię, bo ja policzyłem wszystkie.
Tak.
Może, może pani powiedzieć, do kiedy będzie płot naprawiony na Polonii?
Jeszcze takich informacji nie mogę udzielić, mogą się skontaktować z osobą odpowiedzialną za to, czyli z kierownikiem organizacyjnym i po tej informacji...
Czyli, czyli przed sezonem, przed sezonem klub nie jest przygotowany, jeśli chodzi o stronę bezpieczeństwa, wejście na, na, na stadion, ponieważ są dziury w płotach.
Tak, myślę, że to wszystko zostanie przygotowane do rozpoczęcia zawodów.
W jakim, w jakim terminie Pani powie?
Nie jestem w stanie panu w tym momencie określić terminu tego przygotowania.
Nie, nie potrafi Pani tego zrobić, tak? Może Pani powiedzieć, dlaczego jest taki bałagan dookoła, butelki się walają, są papiery do, y, na Polonii?
To wszystko zostanie sprzątnięte przed rozpoczęciem sezonu.
Mm, znaczy do, do tej pory Państwo nie zdążyli się tego posprzątać, tak?
Kiedy kibice...
A kiedy zostanie skoszona trawa na skarpie Polonii?
W którym miejscu?
Tutaj przy wejściu od, od stadionu jest, jest tej wysokości trawa nieskoszona.
No nie sądzę, że aż tak.
My zaraz, my zaraz pójdziemy to sfilmować. Kiedy to będzie skoszone?
Nie mam takich informacji.
Czyli na, na, na te pytania nie umie Pani odpowiedzieć, tak?
Nie jestem w stanie panu powiedzieć, podać konkretnego dnia.
Dziękuję bardzo.